Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Poniedziałek, 20 kwietnia. Bóg nie postępuje z nami według grzechów naszych, ani nie odpłaca nam według win naszych. Psalm 103, werset 10. Krew na rękach. Pierre przez całe życie służył w Legii Cudzoziemskiej. Teraz spędzał swoje ostatnie lata w domu spokojnej starości w Paryżu. Siedząc samotnie w małym pokoju, często przypominał sobie swoje przeżycia z przeszłości. Miał zawsze awersję do jakiejkolwiek religii, a jednak teraz stopniowo dopuszczał, by od czasu do czasu odwiedzał go kaznodzieja. Prawdopodobnie dlatego, że dzięki wizycie szybciej upływał mu czas. Gość opowiadał mu o miłości Boga, który zesłał swojego Syna na ziemię, aby ludzie mogli zostać zbawieni. Pewnego razu Pierre przerwał nagle kaznodziejskie wywody i powiedział: To, co mówisz, brzmi wprawdziwie dobrze, ale mnie to nie dotyczy. Jest coś, co powinieneś o mnie wiedzieć. Mam krew na rękach. Kaznodzieja zamilkł i zastanawiał się przez dłuższą chwilę. Następnie otworzył Biblię i przeczytał fragment, jak Jezus Chrystus wisi na krzyżu między dwoma przestępcami. Wtedy jeden z zawieszonych złoczyńców urągał mu, mówiąc: Czy nie ty jesteś Chrystusem? Ratuj siebie i nas. Drugi natomiast, odezwawszy się, zgromił tamtego tymi słowy: Czy ty się Boga nie boisz, choć taki sam wyrok ciąży na tobie? Na nas co prawda sprawiedliwie, gdyż słuszną ponosimy karę za to, co uczyniliśmy. Ten zaś nic złego nie uczynił. I rzekł mu Jezus: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Pierre zamyślił się nagle i zapytał z niedowierzaniem: Czy to możliwe, żebym ja również znalazł się w raju, gdybym miał odejść z tej ziemi? Krótki czas później Pierre uwierzył Słowu Bożemu. Człowiek, który miał krew na rękach, przyjął Pana Jezusa i wyznał Mu w pokucie swoją winę. Odtąd w pełnym pokoju oczekuje dnia, w którym Chrystus zabierze go do siebie.